Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Nie regulujcie odbiorników, to nie jest ten sam film, to jest druga jego część. Niestety w pierwszym filmie nie wyrobiłam się z pokazaniem Wam wszystkich rzeczy, a stoją tutaj przede mną dwie pokaźnych rozmiarów paczki PR od marek specjalizujących się w naturalnych kosmetykach, a przy tym naprawdę przystępnych cenowo. Jak wiemy, na rynku jest wiele fajnych marek kosmetycznych, także tych właśnie naturalnych, ale bardzo często te ceny są dosyć mocno wyśrubowane. Są po prostu te kosmetyki, nie boimy się użyć tego słowa, drogie. I to już nie chodzi o to, co dla kogo jest drogie, po prostu jeżeli widzę cenę za serum 140 zł, to myślę, że to jest po prostu dużo. A tutaj chcę Wam właśnie zaprezentować jedną bardzo dobrze znaną mi markę, choć już 100 lat nie używałam kosmetyków, i drugą totalnie mi nieznaną markę, której zaczęłam już używać kosmetyki i jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem. A prócz tego w tymże filmie kupiłam ostatnio 3 odświeżacze z allvernum i chciałam Wam o nich opowiedzieć, bo mam pewne swoje przemyślenia. Zapraszam Was gorąco do oglądania. I kochani, jeżeli nie widzicie poprzedniej części filmu, to w nim czeka na Was rozdanie 3 kremów marki Lynia, a w dzisiejszym filmie też coś dla Was przygotowałam, więc oglądajcie uważnie. Może zaczniemy od pierwszej paczki, w tej chronologii do mnie przyszły i jest to, słuchajcie, paczka z Your Natural Side. Jest to marka, którą ja poznałam bardzo, bardzo dawno temu. Wtedy była w ich asortymencie tych kosmetyków było zaledwie kilka. I na przestrzeni tego czasu zdecydowanie marka się rozwinęła, dostępność tych produktów, ilość i też dostępność, czyli gdzie możemy je kupić, jest no nieporównywalnie większa. I mam tutaj w ramach tej paczki produkty, których nigdy wcześniej nie używałam, bo po prostu ich jeszcze w tamtych czasach nie było. I pierwszy produkt to jest, słuchajcie, płyn micelarny do demakijażu. On jest z ekstraktem z ogórka oraz zielonej herbaty. Produkt do twarzy, szyi i dekoltu. Szklane opakowanie, pojemność 190 ml. Informacja, jaką tutaj znajduję na opakowaniu, jest taka, że jest to łagodny płyn micelarny do demakijażu twarzy i okolic oczu, wzbogacony ekstraktem z ogórka, zielonej herbaty oraz alantoiną. Szybko i skutecznie usuwa zanieczyszczenia oraz codzienny makijaż. To odpowiedni krok w oczyszczaniu, który pomoże przywrócić Twojej skórze lekkość, otulając zmysły przyjemną i słodką nutą ogórka. Odpowiedni dla każdej skóry, w tym także dla skóry wrażliwej. Drugi produkt to jest nawilżająca esencja i słuchajcie, tę esencję możecie właśnie znaleźć w boksie od I Love Boxa, w tym samym boksie, w którym możecie znaleźć paletkę marki Affect, czyli kupując boksa za 99 zł macie paletkę, której cena na dzień dobry to 149 i 5 innych produktów i jednym z tych 5 innych jest właśnie esencja. I mamy tutaj nawilżającą esencję do twarzy, szyi i dekoltu z betainą, ekstraktem z brzoskwini i mandarynki.
Bardzo jestem ciekawa, 90 ml produktu, produkt przeznaczony do pielęgnacji cery suchej i normalnej, zawiera ekstrakt z brzoskwini i mandarynki, betainę, trehalozę oczywiście oraz hydrolat z nagietka. Zapewnia ulgę. Będzie to taki na pewno produkt mocno łagodzący, coś, czego ja również w tym momencie szukam, czy ustawiam sobie w mojej pielęgnacji, tak aby używać i kosmetyków bardziej agresywnych w swoim działaniu, zapraszam też na pierwszą część tego haulu, oraz właśnie takie kosmetyki bardziej łagodzące. Drugi produkt to normalizująca esencja. Tych esencji właśnie w asortymencie jest kilka. I tutaj mamy do twarzy znowu szyi i dekoltu z niacynamidem, ekstraktem z brzozy i ogórka. I jest to już esencja polecana w pielęgnacji cery problemowej i mieszanej. Myślę, że najbardziej sprawiedliwie będzie, jak postaram się te wszystkie kosmetyki, które Wam pokazałam, testować najlepiej jak potrafię i o każdym z nich coś Wam właśnie opowiedzieć. I takim filmem dedykowanym właśnie recenzji tych części kosmetyków będzie po prostu moja walka z grudkami. Bo to jest mój główny problem, moja główna niedoskonałość cery, prócz tego, że moja cera zawiera przebarwienia i jest poszarzała, ma nierówny koloryt. Ja nie mam tak zwanych wyprysków aktywnych. Kolejny produkt to jest olej abisyński i myślę sobie, że tych olei w swoim życiu przetestowałam bardzo, bardzo wiele, natomiast abisyńskiego raczej nie. Olej abisyński do twarzy, ciała i włosów powstaje w wyniku tłoczenia nasion. Polecany w pielęgnacji cery suchej, delikatnej, dojrzałej z widocznymi oznakami starzenia, jak również skłonnej do podrażnień promieniami słonecznymi. Idealny do zniszczonych i łamliwych włosów. Ja teraz włosy mam krótkie i z przyjemnością będę je olejować. Właśnie, chyba Wam w końcu nie opowiedziałam mojej przygody z włosami. Może na sekundkę się zatrzymajmy. Otóż taka ciekawostka, chyba że to jednak mówiłam w tamtym filmie, najwyżej powtórzę się. 3 lata temu obcięłam dokładnie do tej długości włosy, które teraz widzicie. I w ciągu 3 lat one tak odrosły, że były za pośladki. No. Jaram się trochę tym, ponieważ no nie ukrywam, że lubię swoje włosy. Lubię, jak są długie, ale teraz jak są krótkie, a... Kolejny, słuchajcie, produkt to jest glinka kosmetyczna, glinka różowa. Ja używam teraz jedną maseczkę, która jest na bazie glinki różowej, ale również ona jest wzbogacona innymi, że tak powiem, rzeczami, bo różą. Jest to maseczka z Mary May. A tutaj po prostu mamy klasyczną glinkę, z której możemy sobie sami taką maseczkę przygotować. Minusem wiadomo, że takiej glinki jest to, że musimy dobrze nauczyć się dodawać proporcje wody. Tu jest informacja, że aby używać ją z wodą roślinną oraz olejkiem lub serum. To tutaj trochę w małego chemika się bawimy, natomiast tą metodą mamy możliwość tworzenia, można powiedzieć, prawie za każdym razem troszkę innej maseczki. Więc no, stara, dobra glinka to słuchajcie, zawsze jest coś.
Kolejny produkt to jest masło do ust z olejem z awokado. Czyli będzie to produkt mocno łagodzący, mocno odżywiający. Oraz, co mnie bardzo zaskoczyło, nie wiedziałam, że w asortymencie Your Natural Side są również olejki eteryczne i mam tutaj olejek z cedru. No i teraz przechodzimy do drugiej paczki i jednocześnie do marki, której przyznaję się bez bicia, że w ogóle nie znałam, a jest to trochę dziwne, ponieważ choćby kosmetyki tej marki są dostępne w e-Zebra. Ale nie znałam. I jest to, słuchajcie, marka Opcja Natura. Dajcie znać, czy żeście znały tą markę. I dostałam tutaj między innymi szampon z lasu do włosów przetłuszczających się, 250 ml. To, co mi się podoba w tej marce, to to, że opakowania również są bardzo proste, co sprawia, że też można uzyskać dobrą cenę za produkt. Bo bardzo często opakowanie no, mocno wpływa na końcową cenę dla klienta. Więc tutaj jest ta szata graficzna bardzo prosta, opakowanie jest proste, przejrzyste, skład wypisany, istotne działanie, instrukcja obsługi, sposób użycia i tyle. I ja się, słuchajcie, za 99%, ja nie wiem, jak ja to zrobię, ale za 99% produktów właśnie z opcji natury także się biorę. Zresztą ba, już nawet zaczęłam. Kolejny produkt, a to dalej szampon z lasu. Kolejny produkt to naturalna mega piana do kąpieli. I to jest, słuchajcie, pielęgnacyjny płyn do kąpieli z naturalnym, odżywczym i nawilżającym olejem z rokitnika. Dodaj żel do wody w wannie. Bardzo jestem go ciekawa, pewnie nikogo nie zaskoczę, trochę nie lubię tego tekstu, powiem wam w moich filmach, bardzo jestem go ciekawa, no wiadomo, że wszystkiego jestem ciekawa, nie? Oraz mam żel myjący limonka aloes. I te wszystkie produkty od razu dzisiaj lądują w mojej łazience, bo ich jeszcze nie używałam. Dalej, słuchajcie, mówiłam, że ten miesiąc stoi pod hasłem maseczek. Mam maseczkę bomba witaminowa z glinką czerwoną oraz maseczkę zielone oczyszczanie do twarzy z algami morskimi. Ona także jest na bazie glinki. I te maseczki mają bardzo ciekawą konsystencję, ponieważ, wiecie co, nie do końca mam ochotę otwierać, bo się trochę boję. Otóż, nie wiem, czy wy to zobaczycie. Otóż te maseczki są jak najbardziej także na bazie olejku. I one mają stosunkowo zbitą konsystencję i trzeba tą, że tak powiem, warstwę spod spodu wymieszać odpowiednio z tym olejkiem. To będą bardzo wydajne produkty, ale od razu mówię, że to będą produkty, które no, przydałoby się nakładać i mieszać, po prostu posiadać w domu szpatułkę. Maseczka zielona, tak jak wspomniałam, jest z algami morskimi, ze spiruliną. To jest na bazie glinki zielonej, oliwy z oliwek, gliceryny, oleju laurowego, alg morskich, spirulina, witaminy E oraz wody.
Natomiast bomba witaminowa to glinka czerwona, olej migdałowy, gliceryna, algi brunatne, olej arganowy, witamina E, woda. Mam tutaj również, słuchajcie, dziki krem żurawinowy do rąk, zamknięty w takim klasycznym słoiczku, jak zazwyczaj kremy do twarzy. Mam również coś, za co już się zabrał mój mąż, czyli mazidło opatrunkowe i jest to do skóry suchej i popękanej z nagietkiem. I mój mąż zabrał się za ten produkt, za ten? Zaraz wam powiem. Za ten. To jest taki bardzo zbity produkt, zobaczcie, on go sobie tyle tam wyłuskał, ale bardzo się z niego ucieszył i on go stosuje po prostu do pięt. Natomiast jest to taki produkt uniwersalny oraz do pięt, także to głównie dla mojego królisia tulisia, ponieważ ja na szczęście mam, powiem Wam, ładne stópki, choć z wiekiem widzę, że no ta eksfoliacja, tutaj też gdzieś mam, o, to było w poprzednim filmie, mam zbielęte skarpetki złuszczające, też im się trochę przyda. I tutaj mamy krem antytarka i to jest kuracja na suche i popękane pięty z mocznikiem. Tylko wiecie, ja mu na razie go trochę biłam po łapkach właśnie, żeby mi tego nie zabierał, żebym o niczym nie zapomniała. Mam tutaj, słuchajcie, również masło do ciała, mango i awokado. I to będzie zdecydowanie produkt taki mocno na pewno odżywczy oraz nawilżający. On jest na bazie oleju kokosowego i wosku pszczelego, więc powinien też zatrzymywać ten produkt jakby w skórze, tak aby on nam nie odparował. Coś tu jest w ogóle mokre. Może dlatego, że już tego używam. Mam tutaj również detoks, orzeźwiający peeling do ciała. I to jest bardzo ciekawy produkt, ponieważ widać, że on jest na bazie cukru. On jest taki dosyć gęsty. Podejrzewam, że jak go się otworzy, to trzeba będzie, widzicie, to będzie jeden z tych takich peelingów, który jest jakby cukier nasączony czymś. Czyli on powinien bardzo dobrze peelingować, bo on będzie taki konkretny. Bardzo mnie to cieszy. Mam tutaj także, moi Państwo, mus rokitnikowy, słodkie nawilżenie ciała z mandarynką. I to jest akurat jeden z tych produktów, z którym mi się podzielę. Z tego choćby względu, że ja nie jestem aż taką fanką kremowania się, więc nie zdążę wszystkich tych produktów przetestować. Mam także relaks, słodki peeling do ciała i to jest dokładnie, słuchajcie, ta sama historia. Myślę, że to będzie turbo eksfoliować po prostu naskórek, bo to jest właśnie takie gęste.
A jednocześnie, wiecie, takie mokrawe, no takie, jak to powiedzieć, no jak piasek, jak mokry piach. Mam także dwa hydrolaty i to się nazywa woda czarująca. Mam tutaj hydrolat z róży damasceńskiej oraz hydrolat z kwiatów lawendy. Ja się zabrałam już za lawendowy, pachnie obłędnie. I mam, słuchajcie, również dwa kremy. I pierwszy krem to jest Biotox, normalizujący krem do twarzy z kwasem hialuronowym. No i kremiki będą musiały chwilkę raczej poczekać. Jeszcze muszę sobie na nowo wszystko ułożyć. Oraz eliksir młodości, a więc krem do twarzy pozbawionej blasku z koenzymem Q10. I ostatnie produkty to są, słuchajcie, mydła w kostce. I tutaj mam mydło kokosowe, mydło lawendowe oraz mydło z bergamotką. U mnie niezmiennie od 13 lat mojego małżeństwa pozostaje problem ten sam, dalej się nie dorobiłam mydelniczki. I myślę sobie, że najwyższa pora się dorobić takiej mydelniczki, co nie zmienia faktu, że ja mydeł w kostce nie używam, więc automatycznie i nie używam też do prania pędzli. A tym bardziej szkoda takich mydeł używać do prania pędzli, więc mydłami również będę chciała się podzielić. No i tak jak obiecałam, tak czynię, mówię o odświeżaczach allvernum. Niedawno w ulubieńcach opowiadałam Wam o takim odświeżaczu, nie pamiętam jak się nazywa ta marka, coś tam na E, Mango, który był tak mocny, że aż za mocny. I dlatego jaiłam się, żeby kupić allvernum. Jedna z Was dała mi cynka, że można za 13 zł kupić na Allegro. Tak też uczyniłam. I zdecydowałam się na Secret Indie, czyli zapach, który już miałam. I powiem szczerze, że ten zapach jest zdecydowanie najlepszy. On przypomina lekko mi Opium Yves Saint Laurent, oczywiście to takie, wiecie, no lekko. On jest dosyć orientalny, ale nie jest to absolutnie zapach zbytnio przytłaczający. I na pomieszczenie, na pokój zamknięty lub na łazienkę, toaletę zdaje egzamin rewelacyjnie. Ja go postawiłam w przedpokoju. I powiem szczerze, że jak przechodzę, czuję ten zapach, ale tylko jak przechodzę i też ta intensywność nie jest taka, jak bym sobie do przedpokoju akurat życzyła. W związku z tym wniosek jest taki, że potrzebne mi jest coś pomiędzy tamtym mango, a tym z allvernum. I jednym z pomysłów też tutaj dzięki jednej z Was jest to, żeby kupić jednak tamtej marki i po prostu włożyć mniej patyczków. Więc tak będę kombinować. Niemniej jednak Secret Indie jest wyczuwalny, ale mówię, dużo lepiej sprawdzi się on po prostu do pokoju, a nie do przestrzeni mocno otwartej. Natomiast zupełnie inaczej ma się sytuacja z dwoma pozostałymi zapachami. Pierwszy, który kupiłam, to Chill Out w chmurach. I fakt faktem kupiłam go z myślą o toalecie.
I ja wiem, że kwestia zapachów to kwestia bardzo indywidualna, subiektywna, gust i bla bla bla, ale to jest dla mnie dokładnie zapach toaletowy. Jak go odkręciłam, to buchnęło mi, nie wiem, może głodnemu chleb na myśli, choć no ja nie piję wódki, buchnęła mi po prostu zapach wody i to takiej czystej wody, alkoholu. To jest coś, co mi zdecydowanie nie odpowiada i powiem szczerze, że jest to zapach taki typowy i to nawet nie łazienkowy, tylko ja bym powiedziała, że dla mnie to jest typowy zapach, mówiąc wprost, kiblowy. No i sobie to stoi w tej toalecie gościnnej, ale oczywiście wydajność tego w stosunku do tego właśnie na E, ja Wam podlinkuję, co to było na E, to słuchajcie, jest no niewiarygodna, no bo to u mnie stoi ponad tydzień, a zużyło się tyle, nie? Gdzie tamten mi zszedł, takie opakowanie w ciągu 2 tygodni. Właśnie zobaczymy, ile to ma pojemności. To ma 50 ml, a to mango miało ile? 120? No, więc to mango zdecydowanie za szybko po prostu schodziło. Tu jest niby do 30 dni stosowania i myślę, że te 30 dni spokojnie to wytrzymuje. Zresztą tak mówiłam chyba przy okazji tego właśnie zużytego sekretu Indii. No więc ten zapach chill out w chmurach, ale jest wyczuwalny w tym kiblu. Gorzej ma się sytuacja z zapachem yoga na Bali. Tutaj był piękny jakiś opis na stronie, że on i do sypialni, i do medytacji, i w ogóle ola bogarety kabarety. Jego, słuchajcie, postawiłam w łazience. My mamy, mimo że mamy tak duże mieszkanie, to łazienkę mamy małą. Ona jest trochę taka nieproporcjonalna, szczerze mówiąc. Jest to mała przestrzeń, nie pamiętam ile ma metrów, bo tam był kawałek wyburzonej ściany, no nieważne, jest mała. I ja go właśnie w ogóle nie czuję. Jest to zapach, który ja też nie zamykam bardzo często drzwi od łazienki, szczególnie teraz, kiedy nie grzeją, nie chcę, żeby, wiecie, tam te ręczniki zapleśniały, bo one prędzej zapleśnieją niż wyschną, ale no też nie zostawiam otwartych drzwi od łazienki na oścież. I powiem szczerze, że ten zapach jest dużo ładniejszy, jak ta chmura, jak coś tam, chill out w chmurach. Nie jest to faktycznie zapach taki typowo łazienkowo-kiblowy, toaletowy, o tak może należałoby ładniej powiedzieć, ale on jest dla mnie za słaby. I ja go mówię, ja go praktycznie nie czuję w tej łazience i nie jestem zadowolona. Podsumowując, zrobiłam deala życia, bo z jednej strony udało mi się upolować po 13 zł te dyfuzory, co było bardzo dobrą ceną, ale no ponownie jestem tylko zadowolona i to tak prawie na pełen gwizdek, bo jednak bardziej na pół z tego sekretu Indii. Więc tak se. Jeżeli znacie jakieś przystępne cenowo odświeżacze takie z patyczkami, które są właśnie no jednak mocniejsze, ale też nie przytłaczające, to dajcie mi proszę znać, będę bardzo, bardzo zobowiązana. I tak sobie pomyślałam, że żeby było tak miło i jesiennie, to chciałam Wam podarować kilka rzeczy i tutaj również zrobić dla Was takie małe rozdanie. Już Wam pokażę, co tutaj wybrałam oraz jakie kroki, tu wszystko mi leci, jakie kroki przewidziałam. Pierwsza sprawa to demakijaż i za demakijaż odpowiada miniatura, taka byście mogły przetestować, All Clean Balm marki Heimish. To jest słoiczek, starczy Wam na dobre naprawdę kilka razy. Muszę gdzieś to jakoś sensownie odłożyć, czekajcie. Po demakijażu oczywiście oczyszczanie twarzy i tutaj macie również marki Heimish Travel Size All Clean Green Foam. Potem następnym krokiem będzie tonik, a więc tonik także Heimish All Clean. Serum Pyunkang Yul. Malutkie opakowanie, ale ono będzie szalenie wydajne, 9 ml nawilżającego Moisture Serum. Serum to będzie bardzo fajne, nawilżające serum do twarzy. No i oczywiście kremy. Jeśli chodzi o krem pod oczy, to tutaj akurat zaproponuję Wam pełnowymiarowe opakowanie, a więc Orientana, naturalny krem pod oczy z wiciokrzewem japońskim. Kremy do twarzy to aż dwa. Dwie miniaturki po 15 ml marki Lumen. Oczywiście coś musiało się również znaleźć do ust i tym czymś jest mój kultowy Real Barrier Extreme Lip Repair, a więc bardzo mocno nawilżający, taki wygładzający, naprawdę kojący produkt do ust. To jest także produkt pełnowymiarowy. No ale wypadałoby jeszcze trochę to podkręcić, więc również do twarzy mam dla Was miniaturkę maseczki Some By Mi. To jest maseczka rozświetlająca Brightening Sleeping Mask, maska całonocna, tak aby nasza skóra była bardziej promienista. Do ciała zaś w tym temacie cytrynowy mus do ciała marki MG Life. To jest także produkt pełnowymiarowy. Oraz z dzisiejszego filmu coś do mycia. Nie mam żadnego żelu dla Was, więc proponuję mydło bergamotka marki Opcja Natura. Mam nadzieję, że takie mini rozdanie Wam się spodoba. Troszkę kosmetyków do przetestowania. Tak trochę, wiecie, w stylu poczuj się jak te wszystkie influencerki, czyli coś właśnie do testów. Jeżeli pomysł Wam się podoba, to szczegóły tego rozdania znajdziecie w opisie. Bardzo Was proszę o dobre zapoznanie się z nimi i oczywiście jednym z koniecznych wymogów jest bycie subskrybentem kanału. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnych filmów. Czekam na Wasze komentarze. Powiem szczerze, że nie jestem zadowolona, że musiałam rozdzielić te dwa filmy, ale byłoby to po prostu nie fair. Więc czekam na Wasze komentarze. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Trzymajcie się, buziaki. Pa, pa.